Inżynieria podpowiedzi. Sposób, w jaki wchodzimy w interakcję ze sztuczną inteligencją, uległ zmianie. Przeszliśmy od prostych poleceń i zapytań do bardziej wyrafinowanych metod komunikacji, znanej jako inżynieria podpowiedzi, z angielskiego prompt engineering. Inżynieria podpowiedzi to sztuka tworzenia podpowiedzi, które naprowadzają generatywne modele sztucznej inteligencji, takie jak duże modele językowe LLM, na wygenerowanie pożądanej odpowiedzi. Podpowiedź to dane wejściowe, które przekazujesz generatywnej sztucznej inteligencji, takiej jak Microsoft Copilot, w celu określenia zadania i sposobu jego wykonania. Składa się z dwóch głównych elementów: instrukcji i kontekstu. Instrukcja to pisemna część podpowiedzi określająca zadanie i cel. Powinna być jasna i konkretna, aby Copilot dokładnie wiedział, czego od niej oczekujesz. Kontekst udziela informacji na temat odpowiedzi, takich jak docelowi odbiorcy i pożądany ton. Powinien być odpowiedni i adekwatny, aby mógł dostosować swoją odpowiedź do Twoich potrzeb. Po przesłaniu podpowiedzi Copilot odczytuje tekst we fragmentach zwanych tokenami, które mogą być równie krótkie jak pojedynczy znak lub słowo. To istotne, ponieważ każdy model ma limit ilości tekstu, który może przetworzyć naraz. Dlatego ważne jest, aby nasze podpowiedzi były zwięzłe i rzeczowe. Przyjrzyjmy się temu na przykładzie Microsoft Copilot. Krok pierwszy. Zrozumienie podpowiedzi. Podpowiedź stanowi Twój bezpośredni kanał komunikacji z Copilot. To sposób, w jaki instruujesz go, aby pomagał Ci w wykonywaniu zadań. Dobrze skonstruowana podpowiedź składa się z dwóch zasadniczych elementów: instrukcji i kontekstu. Instrukcja to zadanie, o które prosisz Copilota. Powinno być ono zwięzłe i precyzyjne. Na przykład sporządź szkic e-maila do klienta lub wygeneruj plan zarządzania projektem. Kontekst. Dzięki niemu Copilot otrzymuje niezbędne zaplecze, które ułatwi mu dostosowanie swojej odpowiedzi do Twoich potrzeb. Zawiera szczegóły takie jak docelowi odbiorcy, pożądany ton, stopień szczegółowości i wszelkie konkretne wytyczne lub ograniczenia. Krok drugi. Opracowanie podpowiedzi. Gdy będziesz gotowy do rozpoczęcia pracy z Microsoft Copilot, uruchom stronę internetową i wybierz odpowiedni styl dla swojego zadania. Stwórz kompleksowy, profesjonalny przewodnik dla dorosłych uczniów, poświęcony skutecznemu nawiązaniu kontaktów w ich branży ze szczególnym uwzględnieniem platform cyfrowych.
Rozbicie przykładu na części. Instrukcja. Stwórz kompleksowy, profesjonalny przewodnik. Kontekst. Dla dorosłych uczniów poświęcony skutecznemu nawiązaniu kontaktów w ich branży ze szczególnym uwzględnieniem platform cyfrowych. Krok trzeci. Przesłanie podpowiedzi. Gdy będziesz miał już gotową podpowiedź, prześlij ją. Następnie Copilot podzieli instrukcję i kontekst na tokeny i wygeneruje odpowiedź bazującą na ich interpretacji. Tokeny to segmenty tekstu, które model wykorzystuje do zrozumienia i sformułowania odpowiedzi. Mogą to być zarówno cele, słowa i ich fragmenty. Na przykład network. To jeden token, natomiast networking można podzielić na network i ing w oparciu o metodę tokenizacji modelu. Krok czwarty. Sprawdzanie odpowiedzi lub wyników. Gdy Copilot dostarczy swoje wyniki, sprawdź je, aby zweryfikować, czy odpowiadają Twoim celom. Jeśli nie od razu trafisz w sedno, możesz doprecyzować swoją podpowiedź i przesłać je ponownie, tak, aby otrzymać bardziej precyzyjną odpowiedź. Proces ten może z czasem pomóc Ci w efektywniejszej współpracy ze sztuczną inteligencją. W miarę postępów w rozwoju generatywnej sztucznej inteligencji opartej na dużych modelach językowych LLM, sztuka inżynierii podpowiedzi nabiera coraz większego znaczenia. Ważne jest nie tylko to, o co pytasz, ale także sposób, w jaki to robisz. Gdy zrozumiesz, na czym to polega i zaczniesz skutecznie formułować podpowiedzi, będziesz mógł w pełni wykorzystać potencjał generatywnej sztucznej inteligencji, takiej jak Microsoft Copilot. Kluczem do udanej interakcji jest precyzja Twoich instrukcji i trafność kontekstu.